Mam na imię Ewa i jestem psychologiem. Powróćmy do tego momentu, kiedy pierwszy raz usłyszałam, że jestem chora na raka. <clears throat> Pojawiły się pierwsze, pierwotne oceny mojej sytuacji. I na pewno potraficie sobie wyobrazić, co w tym momencie czułam. Pojawiło się zagrożenie życia, zdrowia, dobrostanu itd. Myśli wygenerowały różne reakcje emocjonalne i reakcje behawioralne. Reakcje emocjonalne, o których już mówiłam, strach, złość, przerażenie, przygnębienie, smutek. No i reakcje behawioralne, czyli miałam ogromne trudności w funkcjonowaniu w życiu i wykonywaniu codziennych obowiązków. Nastąpiła też zmiana roli i sytuacji społecznej, ponieważ stałam się pacjentką na cały etat, a przestałam być pracownikiem. Oraz miałam trudności w relacjach małżeńskich i rodzinnych. Kiedy minęło trochę czasu, po wstrząsie diagnozy i kiedy obniżyło się nieco napięcie emocjonalne, zaczęłam zadawać sobie inne pytania. Jak poradzę sobie z tą sytuacją? Jakie mam możliwości? Jakie posiadam deficyty i słabe strony? Jakie mam zasoby i mocne strony, by sobie poradzić z tą sytuacją i czy są one odpowiednie? Zaczęłam działać bardziej racjonalnie, mniej emocjonalnie. Zaczęłam badać możliwości leczenia i rokowania. Zastanawiałam się, co muszę zrobić, czego mi nie wolno, czego nie będę już mogła i przede wszystkim jak zmienić styl życia.
Czasami wymagania sytuacji w chorobie nowotworowej przewyższają możliwości poradzenia sobie z nią. Wtedy bezwzględnie należy skorzystać z pomocy specjalistów, psychologa, psychoonkologa, psychiatry. Czasami jednak osoba ma duże zasoby osobiste, takie zdolności wewnętrzne powstania z popiołów i lub mocno wspierające otoczenie społeczne. Jest to korzystna sytuacja, ponieważ umożliwia osobie znalezienie dobrych strategii radzenia sobie z sytuacją, poszukiwania efektywnych czynności zaradczych, poszukiwania sposobów adaptacji do życia z chorobą i ma szansę wykorzystać możliwość leczenia oraz dany jej przez los czas najlepiej, jak to tylko możliwe. Tak czy owak, przez cały czas choroby towarzyszą nam różne obciążenia i stres. Mogą się pojawić też tak zwane zaburzenia adaptacyjne. Usłyszycie to pojęcie na pewno od psychologa, psychoonkologa czy psychiatry. Ważne jest, by posiadać choć nieco wiedzy na temat tych obciążeń, stresu, kryzysów. To pomoże świadomie i skutecznie monitorować to, co się dzieje z nami w chorobie oraz ewentualnie poszukiwać pomocy specjalistycznej. Jeżeli obserwujesz u siebie następujące zachowania, to koniecznie zgłoś się do specjalisty. Te zachowania to negatywne procesy poznawcze. Oczekujesz czegoś złego, snujesz, tworzysz przygnębiające scenariusze.
Po drugie, tłumisz emocje, tłumisz smutek, lęk, złość i tak dalej. Długotrwale zaprzeczasz sytuacji, w której się znalazłeś. Długotrwale zaprzeczasz swojej chorobie. Myślisz w kategoriach czarno-białych. Wszystko jest albo dobrze, albo źle. I co bardzo istotne, nie potrafisz zredukować stresu. Podejmujmy nieustające próby właściwego i skutecznego radzenia sobie z trudną sytuacją osoby chorej na raka, ponieważ może to poprawić rokowania w naszej chorobie. Naszym mottem przewodnim w życiu z chorobą nowotworową niech będzie: wiem, jak troszczyć się o siebie i robię to najlepiej, jak tylko potrafię.